Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z Amnezji. Dobra, tak jak mówiłem ostatnio, musimy zejść w dół. We, we need to go deeper. Tak też zrobimy. Ale czy tędy droga? Ha. Czy my jesteśmy... Aha, tu mamy wóz. Co to był za dźwięk? No nie! Prosiałkę, dobra.
Come and see, Papa. We found an egg. A stone egg.
Jakie jajo? Porąbało cię, dzieciaku? To pewnie nie jest zwykłe jajo. Holy shit. Wiedziałem. I utknę tam na zawsze. Tak było dobrze. Walka z wodą. Dobra. Żyję. Jest. I mam światełko. Także jest całkiem nieźle, ale nie wiem, jak my stąd teraz wyjdziemy. Poświećmy sobie tutaj, czy coś tu... O, jest notka. Hop. Teraz wiem, że mój strach przed brudem wynika z choroby, na którą zapadłem, wspinając się na szczyty zaginionych świątyń w dżungli. Jakby te czyste miejsca, tak wolne od brudu człowieczeństwa, odcisnęły ślad na mojej duszy, pozostawiając je bezbronną wobec tego, co tutaj zastałem. Strach trzyma nas w jednym miejscu, a najpotężniejszy jest strach przed brzydotą ciała i jego wyniszczeniem. Jestem chory i zrujnowany, ale zbuduję maszyny, które powstrzymają te zarazy i uleczą nas wszystkich. Oto zbliża się nowe stulecie. tysiąc dziewięćsetny rok teraz się zaczyna. Zaraz za tymi drzwiami zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Come on, slow coach. It's this way.
Dobra, nie marudź na mnie, okej?
Dostałem notkę, poczekaj. Mm. Mój dzienniczek w pułapce. Czy to postęp, ten głos w słuchawce tak podobny do mojego i który zdaje się znać mnie tak dobrze, czy wiedzie mnie w sobie tylko w znanym i nikczemnym celu? Ale czy mam jakiś wybór? Choć nie znam jego motywów, muszę odnaleźć moich chłopców. Jeżeli ta maszyneria zaprowadzi mnie do Edwina i Enocha, on miał być Tomas! Pójdę śladem, nawet do środka ziemi. Okej. Tak jestem dobry dla was, małe śmiecie. Telefon tutaj? Dobra, niech mi da jakieś wskazówki, nie?
The shaking ground you feel is our attempts to clear the floodwaters. Treachery, Mandus. We were undone. Your children are trapped by this act. You must find them before it is too late.
Dobra.
What do you need me to do? How can I find them?
Always deeper, Mandus. Through the piston room and into the tunnels. Then find the bilge and flush the rotten water. I will help you where I can. But you must be swift, my little friend.
Okej. Powiedział, że mi pomoże. Muszę iść coraz głębiej i usunąć tą wodę. Nie wiem, po jakiego grzyba. Okej. No. I takich klimatów nie lubię. Tak bardzo ich nie lubię. <laughs> Ha. Wszystko cacy, dobra. Jezu. Powinienem się spieszyć. Fuck. Dobra, dam radę. Jest jakaś pompa. Znaczy jakieś maszynerie może od pompy. Trzeba wymienić bezpiecznik, widzę. Weź sobie tutaj znajdź bezpiecznik. W prawo czy w lewo? W prawo jest zawsze gorzej. Ha. Not today. Epic Queen. Widzicie lewacy? Dobra. Położymy sobie to tu. Wrzucimy to gdzieś w pizdu. I wstawimy nowe. I turbo doładowanie! Ha! Jak nowe. Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. The fuck.
Dobra. Coś pykło. Coś to pykło. Ewidentnie pykło. Chyba trzeba zejść na dół, co? Dwa bezpieczniki. Nadmiar? Podejrzane. Coś mi tutaj zagradza drogę. Jest jakaś blokadka. Od drugiej strony będę mógł tam wejść chyba tylko. Hmm. Może trzeba tędy zejść w dół po prostu. O, dir, jak to się rozleci, będzie lipa. Dobra, udało się. Siemaneczko.
Bandaged feet and eyes. Small bones in the orchard. I have carried this world on my back with its legs about me. Damn this wretched soul. I am given birth to nothing but machinery.
No to zawsze coś. No nie mówcie, że... Jest, już myślałem, że nagrodę głąba roku dostanę, ale... Siemanko, beczki. Hop. Tutaj wszystko działa. Bezpiecznik jest ok. Dobra, tutaj... Tutaj już coś tam pracuje. Jest git. Co jest tam? Ktoś coś ładuje, czy to maszyneria? Nie wiem. Na pewno wiem, że się trochę cykam tam iść. Może lepiej sobie to odpuszczę? Tylko co teraz? Tutaj... Coś tutaj pracuje.
Hmm. O god. To szczerze to nie znam się na tych dokumentach. Wiem, że zaskoczyłem parę osób. Przejdziemy się tędy może. Fuck! O kurwa, mać. Ale jebło. Dobra, dalej. Ta droga była przyjemniejsza jakaś. Ale dobra, pójdziemy tą gorszą. Fuck. Okej. Mamy trzeci... trzecie urządzenie. Ale ja... Chuja, nie ruszam się stąd. Pierdolę tą grę. No, capią. Chemikalia przechowane w tym budynku to nie główny. No. Dobra, to co? Pozostaje nam to wywalić, bo robi już straszny hałas. I musimy wrócić się po tamten bezpiecznik. Ale... Czyżbyśmy mieli tutaj może jakieś skróty? A, skróty. Czy ja tam coś widziałem? Tak. Tutaj są skróty. Co jest? Nie, nie rób mi tego. Dobra, wtedy nie mogliśmy otworzyć tych drzwi. Przez tą... Przez to coś. O, sabotażyści! Dobrze, boi się mnie. Ale sabotażyści liczba mnoga. Jak będzie ich więcej.
Kurde, nie strasz mnie, ziomeczku. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy wykonać zadanie. To jest chyba pewnie ostatni. Kartka. Von Reiche pisze o sile o... Mm, czas, gdy ten ignorant i szarlatan Blavatsky... Tak, na wyżynym. Dobra. Okej. Spokojnie, ostatni bezpiecznik. Fuck. Chyba zaczynają pojawiać się nam tutaj tułowe świnki. Boom! Doładowanie brudasy. <laughs> Otworzyłem przejście. Nie, tam coś było.
Follow us, Papa. We know the way.
To wyglądało jak mały prosiak, ale może to były dzieci. Znacie drogę? No dobra. Zejdziemy sobie tutaj w dół. Fuck this. Jakie rury. No to nie jest dobre miejsce dla dzieci chyba. Dobra, zejdziemy niżej, żeby je uratować. No to jest nasz...
Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm going to rinse it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar?
No. Tutaj jest dużo tych chemikali, więc trzeba, jeśli są tu jakieś dzieci, to trzeba je ratować jakoś w miarę szybko. Bo przy tych chemikaliach to... Marne mają szansę. Tam jest zejście... Fuck, tutaj byłem. Chociaż może i nie.
I told you he'd come.
No nie, no nie schowały się w jakimś takim sejfie chyba. O kurde.
Ani drgnie. O! Ludzie, żebym ja się znał na takiej maszynerii. No wyłączone, no. Tyle wam mogę powiedzieć. Z tej strony jest też jakieś wejście. Fuck this. Okej. Teraz możemy się tym zająć. To ani drgnie. Dobra. Cokolwiek się teraz dzieje. Mam nadzieję, że mnie w miarę szybko wypuszczą. Okej. Mamy teraz wyjście. Drugą stroną. Dobra, panowie pozwolą? O! Dobra, dzięki, miło było. Do zobaczenia. Siemaneczko. Uuu. Sprawdzam, czy ktoś tu nie siedzi przypadkiem. Dobra. Nie zajrzałem do innych drzwi. Mam nadzieję, że nie było tam nic cennego. Dobra, także nowa lokacja. Mm, tutaj... E... Dobra, nowa lokacja. Przejdziemy... Dobra, nowa lokacja. Zajmiemy się nią w następnym odcinku. Jak widzieliście tam, zajęliśmy się tymi pompami, ale teraz pozostało nam uratować, zobaczyć te dzieciaki. To będzie wszystko w następnym odcinku. Na razie.